Cześć, siemano, z tej strony Łukasz i dzisiaj jestem na Game Modzie, a to dlatego, że miałem mały eksperyment z czymś. I dzisiaj wam pokażę. O, tutaj mnie już załapały efekty i bam, bam, bam. Oto mój zamek mechanizmów. Wiem, nie przypomina zamka, ale tu są lampy, które dają mi te trzy efekty, które widzicie z lewej strony. Tutaj jest spawn bałwanów, tutaj mam bałwana. Tutaj mi wszystkie poumierały, pewnie przez słońce, bo próbowałem zrespić w szkole. I w każdej chwili się ten odcinek może skończyć poprzez pamięć. Ja nie wiem, po co mi te efekty, ponieważ gram tu na Game Modzie, a zamek mechanizmów dlatego, że kiedyś miałem dom mechanizmów, a ten dom zamieniłem na zamek. I tak powstał zamek mechanizmów, czyli to już nie jest dom, tylko zamek. Dobra, tutaj mam tabliczki, że zamek mechanizmów leży i tu wykrzykniki. No i wchodzimy. I tutaj już zaczyna się cały mechanizm. Tutaj są tutaj jest... Boże. To jest kuchnia, tutaj lodówka, tej stronie się otworzyć, ale to na dole jak najbardziej. Tutaj są piecyki, tutaj jakieś skrzynie i tak dalej. W tych skrzyniach nic nie ma, ale tutaj już jest pierwszy mechanizm a w zasadzie to drugi mechanizm na tym piętrze, bo drugi jest tam w ogrodzie, to zaraz wam pokażę. Tutaj się wrzuca itemy i tutaj... Boże no! A, to przez tego... I tutaj nie ma dźwigni kontrolującej, po prostu nie chce mi się tego robić. Jakby był bardziej ściszony dźwięk, to sorry, możecie sobie podgłośnić, ale... No mam mikrofony po dwóch stronach ekranu, znaczy po dwóch stronach telefonu, bo ja to nagrywam z mikrofonu w telefonie. A więc tak. Ja kiedyś na swoim kanale robiłem filmik, gdzie pokazuję mechanizm śmietnika, ale ja go trochę ulepszyłem. Zaraz wam pokażę czemu. Tutaj jest hopper i właśnie to ulepszenie, to zaraz wam wyjaśnię. A więc tak, to jest skrzynia. Do niej sobie wrzucamy itemy, jakie chcemy wyrzucić. Boże, no, Boże. Zaraz chyba wybuchnę. No. I to leci tymi hopperami do tego. I ten mechanizm zegarka uruchamia to, potem to leci tak i uruchamia ten dispenser, który potem wyrzuca nasze itemy. A to jest to ulepszenie. Zaraz wam wyjaśnię, ale tu musimy wejść na drugie piętro, znaczy na pierwsze piętro, bo to jest parter. I tutaj jest też skrzynia. Gdy już wrzucamy itemy, No i tymi hopperami transportuje się tutaj i hopperami idzie tutaj i tu już wyjaśniłem ten mechanizm zegarka. I drugi mechanizm tutaj jest tutaj. Dobra. I to robimy tak. Wezmę sobie byle co. Może być nawet zboże, obojętnie co. To zasadzimy. O kurde. Widzimy się, jak ja to wszystko pozasadzam. Okej, już skończyłem. I tak prezentuje się. I teraz chcę wyrzucić te itemy. No to wyrzucam. Tutaj wrzucę te rzeczy, to ja sobie wezmę po jednym. O. I teraz to leci tymi hopperami. Już no teraz nie wejdę. Odsadzę się śniegiem. I to leci tędy i sobie tu. I tak samo z góry. I tutaj to wyrzucam. Okej. Ściszę telewizor. Dobra. I tam sobie wyrzucę. Co tam wyrzucę? To jest właśnie plus tej skrzyni, że jest taka pojemna. I teraz mam ogródek, ale nie chce mi się ścinać jedno po drugim. I dlatego wymyśliłem mechanizm automatycznego ścinania, bo na roślinki działa woda. I tutaj jest woda, która podlewa to wszystko. Tutaj też jest woda, bo tutaj mi zasychało i nie chciało się podlewać. A więc zrobiłem tutaj i tutaj. No i powiedzcie, czy wam by się chciało ścinać takie pole ręcznie, a potem wszystko odsadzać? I dlatego ten mechanizm pomaga skrócić tę pracę. Po prostu klikacie guzik. No, Boże, jakie lagi. No, w górę. No i sobie chwilę czekacie. Tylko wywalam to, co niechcący zebrałem. Dobra. I czekamy. Tutaj jeszcze zostają, ale ten mechanizm jeszcze jest takim prototypem, a więc jeszcze go nie budujcie. Ja wam pokażę, jak go zbudować krok po kroku, ale to na innym odcinku. Ale ważne, że jak zrobicie, musicie zrobić takie potrójne wejście w górę. I ważne, żeby tutaj była tabliczka. No kurde, bo wtedy woda wam się będzie wlewała. I po co tu ta skrzynia? Jak tutaj lecą rzeczy, Jak lecą tu rzeczy, to one trafiają do tych hopperów, które są tutaj. No i tutaj po środku są, o tutaj idą hoppery. Tu nawet widać takie hoppery. I lecą do tej skrzyni, a tutaj mamy całe plony. I możemy to sobie znowu wziąć, nategować. Tutaj ten mechanizm nie jest jeszcze doskonały, a więc nie budujcie go, bo to jest jeszcze dopiero prototyp, to jest wczesny, go jeszcze testuję. W zasadzie to nie ma co testować w Minecrafcie, ale to nieważne. I tutaj można sobie wszystko wyrzucić. Tutaj mamy ten mechanizm. No, ja tutaj już sobie pograłem i patrzcie, ile zebrałem. Dużo, nie? Dobra. I tutaj patrzcie, niby normalny dywan, a tu? Tutaj na dole jest ten, aby sobie zeskoczyć, ale od razu trzeba dać ten guzik. I tutaj jeszcze gdzieś jest takie ukryte przejście bardziej, ale nie wiem gdzie. Tutaj? Gdzieś tu. Nieważne. Dobra. No i ten mechanizm działa. No w zasadzie tutaj jest tylko jeden mechanizm, czyli ten. Tutaj są skrzynki, tutaj takie małe magazyny, a tutaj jest automatyczny piec, co wam już kiedyś pokazywałem chyba na jakimś odcinku, ale nie wiem. Ale pokażę wam go jeszcze raz. To czekajcie, wezmę sobie mięsko. Czekajcie, tutaj jest drewno i jest drewno. A więc wezmę sobie jakieś surowe mięcho. Na przykład owce będzie baranina. Rzucamy sobie. Jeśli od góry poprowadzicie hopper, to on będzie tam, gdzie trzeba wrzucić to, co chce się przepalać. Tą skrzynią i tym hopperem leci do paliwo. Tym leci to, do co już jest przepalane. Tutaj jak widzicie. To się będzie przepalać, ale i jak wlecicie sobie na górę, to tak. Jeśli jesteście na górze i nie chce wam się schodzić, to możecie zrobić tak. Ale jak wam się nie chce parę razy tak odbijać, to możecie po prostu skakać i lecieć w tą stronę. Wtedy uderzycie prosto w ścianę. Ja jestem na game modzie, więc nie muszę, bo mogę sobie po prostu zlecieć. O, tutaj mamy nawet ogród na ogród widok. <laughs> Ogród. Dobra. Widok.
Dzień dobry. Oszczędzę ci życie, bo ja ostatnio coś lubię pająki. W ogóle polecam wam, jeśli boicie pająków, to polecam wam kanał Ptaszniki Zające, bo tam jest grom pająków i ja po prostu dzięki temu kanałowi już nie... Ja już kocham pająki, ja po prostu chcę je hodować, ja po prostu już kocham pająki, normalnie się nie boję, mogę je brać na ręce, po prostu kocham teraz pająki, a więc bardzo wam polecam ten kanał. I tutaj mamy w ogóle ten system tych, no, trzech rzeczy, które daje nam speed, wysokie skakanie, ale nie wiem na jakie, i ochronę. Tutaj mamy ten system bałwanów, ale znaczy system tworzenia śniegu, bo patrzcie. Wy sobie podchodzicie tutaj i sobie możecie tak w nieskończoność. Powiedzcie, że to nie jest dobra fabryka śniegu. No i to w zasadzie tyle z tego mechanizmu, z tego zamku mechanizmów. Jeśli chcecie jakieś mechanizmy, to napiszcie. Ja chętnie wam pokażę, jak zbudować i co. Musicie tylko napisać w komentarzu i nie będzie odcinków z Pawłem przez nie wiem ile. Będzie występował sam, bo Paweł coś ogólnie nie zjawia się w szkole, nie wiem dlaczego. No i nawet nie wiem, czy on w ogóle się zjawia w szkole. Nie wiem. Przyszedł ostatnio, pograliśmy, już więcej się nie odezwał. Już coraz rzadziej przychodzi. W ogóle od ostatniego. Dobra, ale teraz jest kochany weekend. O, tutaj coś mi... A, to nie jest nawodnione jeszcze. Dobra, no to ja kończę. Ja ten mechanizm będę ulepszał, ulepszał, ulepszał. A więc pa!